Cześć, z tej strony Arvind. Słuchajcie, wczoraj na fanpage'u feedback kropka p l wrzuciłem wam informację o tym, że Nike stworzyło produkt o nazwie Nike Pro Hijab.
Female Muslim athletes have inspired Nike to design a game-changer head cover, the Nike Pro Hijab. Nike took thirteen months to design the innovative product after some Muslim athletes complained about competing in traditional headwear. The
Bardzo szybko posypały się gromy zarówno na mnie, jak i na samą markę Nike. Wiecie, że próbują zrobić pieniądze na czymś, co jest zniewoleniem kobiet. Na mnie za to, że to popieram, bo skomentowałem to jednym słowem brawo. Pomyślałem, że jest to idealna okazja, żeby właśnie dziś odpowiedzieć sobie wspólnie na pytanie, gdzie jest miejsce kobiet?
Oh no, he didn't.
Dla wciąż zbyt dużej części społeczeństwa kobieta wygląda w sposób następujący.
Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши девчонки? Ла-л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 а. Из цветочков, из звоночков, из переглядок и мармеладок сделаны наши девчонки.
Podczas gdy tak naprawdę sytuacja wygląda tak.
Из железа, из стремлений, из самоотдачи и сражений сделаны наши девчонки. Из упорства, из грозы, которой гордится вся нация, сделаны наши девчонки. Из синяков и тумаков, из отваги сжатых кулаков, из независимости и мастерства, из страсти и сердца и достоинства, из воли крепче кремня, из силы и огня, из свободы от чужих мнений, из свершений и достижений сделаны наши девчонки.
Dodatkowo warto zauważyć, że cały świat w tej chwili o tym rozmawia. A przecież nie tylko Nike robi produkty tego typu, nie tylko Nike uderza w ten temat. Spójrzmy na przykład na kampanię Lego.
There's some girl power coming to a Lego set near you. There are five new figures based on real women of science and space. Mary Maloney has a sneak peek.
Meet the new Lego team, the Women of NASA. The Lego figures will feature a former hidden figure, Katherine Johnson.
Catherine's the gal for that.
She can handle any numbers you put in front of her.
During her time at NASA, Johnson helped put men on the moon.
That's John Glenn.
What do you guys do for NASA?
Calculate your launch and landing site.
The set will also showcase Sally Ride, the first American woman in space, and Mae Jemison, the first African-American woman in space. But you'll have to wait before adding these ladies to your Lego Batman collection.
I can't wait.
Te małe zabaweczki wpływają na to, że mała dziewczynka, bawiąc się zabawką, pomyśli sobie, ja też bym chciała zbudować rakietę. Ja też bym chciała być astronautką. To są takie małe kroki, które marki robią po to, żeby kształtować i wpływać jednak na to, co się dzieje na świecie. Prawda jest taka, że każda kobieta ma swoje miejsce tam, gdzie chce, żeby było. Każda kobieta może robić dokładnie to, na co ma ochotę i nikt i nic nie powinno jej tego blokować. Dlatego w moim odczuciu, jeżeli ktoś robi coś w tym temacie, w tym kierunku, żeby właśnie umożliwić wszystkim robienie dokładnie tego, na co mają ochotę, niech to się dzieje. I teraz jeszcze jedną rzecz Wam zwrócę uwagę. Gdyby nie ten produkt, gdyby nie ta, ta chusta na głowę w wersji Pro, sportowej wersji Pro, czy ja bym dzisiaj z Wami o tym rozmawiał? Czy człowiek, który nagrywa pompki, e, stanie na rękach, inne takie, miałby powód, żeby z Wami pogadać? Pewnie by miał powód, ale czy bym go znalazł? Czy przypadkiem nie skończyłoby się na tym, że dzisiaj nagrałbym Wam po prostu życzenia? Nie wiem. Chciałbym myśleć, że może rzeczywiście miałbym siłę i motywację do tego, żeby nagrać tak ciężki materiał, trudny materiał, bo mi się w tej chwili naprawdę ciężko mówi, ja się boję. Ja się boję nagrywania ten film, żebym kogoś nie uraził, żebym nie powiedział czegoś nie tak. Ale faktem jest, że mój przekaz jest taki sam jak tam. Kobiety i mężczyźni i wszyscy inni mają prawo być tym, kim chcą. I to, co mówi Nike w swojej kampanii, że jesteś tym, co robisz, więc masz prawo robić to, to, na co masz ochotę, bo to jest później ty, to jesteś ty. Ja jestem all for it. Także ode mnie tyle. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Róbcie to, co kochacie.
La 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 la. La la la.